Cześć i witajcie. Chciałem powiedzieć w kolejnym złomowym odcinku, ale o, złomowy odcinek to nie będzie. Czy to będą perełki? Nie, to też nie będą perełki, ale, ale odcinek będzie fajny, ważny dla mnie. Chciałem się pochwalić kilkoma rzeczami, powiedzieć o nowościach, podziękować za wrzesień. Także lećmy. I teraz tak, dlaczego jestem przed tymi drzwiami, przed tą piwnicą? Już wam powiem, bo udało mi się ogarnąć. Zresztą, dobra, po kolei. Jak dobrze wiecie, ja mieszkam teraz około stu kilometrów od mojej, e, mojego domu rodzinnego, od mojej hali. Więc zazwyczaj wszystko robiłem tam, no ale nie mam teraz takiej, takiej możliwości, żeby jeździć tam bardzo często, więc, e, więc co? Musiałem sobie coś ogarnąć. Zazwyczaj wszystko robiłem w bagażniku albo na kucku, albo coś takiego, ale no już od ostatniego odcinka w sumie, ostatni odcinek to był taki testowy tak naprawdę. E, udało mi się, bo teraz już jest pewne, więc mogę się pochwalić, udało mi się sobie ogarnąć taki, właściwie to jest piwnica, <laughs> jest tu dość nisko, e, gdzieś tak metr osiemdziesiąt, troszkę grzyba, jak widzicie, czy grzyba, no wilgoci bardziej niż grzyba. Ale dobra, może po kolei. No, piwnica ma wymiar powiedzmy trzy metry na cztery metry, wysoka na metr osiemdziesiąt, coś takiego. Za tymi drzwiami już w cudzysłowie nie jest moje. I teraz tak, kilka zasad. Yy, mogę sobie to majstrować. Powiedzmy, że finansowo się dogadałem. Myślę, że bardzo dobrze, ale to nie no, jest ok, jest ok. Mm, mogę sobie tutaj majstrować, mogę sobie tutaj robić, tylko tak, no nie mogę nic zmieniać, więc jest to troszkę, troszkę minus. Mogę używać wszystkich narzędzi. Znaczy, narzędzi, no wszystkich narzędzi. Wiadomo, jak się coś zepsuje, no to muszę sobie to później naprawić albo odkupić. Muszę to naprawić albo odkupić. I teraz tak, jak to wygląda wszystko? Może jeszcze raz się cofniemy. Wejście z zewnątrz do tej piwnicy, okienko. Mogę używać kompresora, jak najbardziej kosiarki w sumie też, ale go nie używam. Przy okazji, jak już jesteśmy przy kompresorze, tam ktoś pytał, czy pisał, czemu nie mam mm, pistoletu do przedmuchiwania, a przedmuchiwałem wężem. No niestety nie mam tu pistoletu do przedmuchiwania, chyba że gdzieś tu leży w tych, w tych kablach, ale... O kurde, instalacja też piękna. Ale no nie widzę, więc przedmuchiwałem tym, tym co miałem. Ja w domu u siebie oczywiście mam, ale tu...
No, nie mam po prostu, co będę mówił. Tutaj jest taki, wiecie, no, bo to jest taka piwnica ogólnogospodarcza, że tak powiem. Takiego domorosłego, domorosłego, tak to się mówi? Takiego mechanika domowego. No, jeszcze tu jakaś osa wleciała. Także jest tutaj, widzicie, no, jakaś śnieżka, jakiś rower, tutaj jakaś piła, e, jakieś środki ogrodnicze, no kosiarka. Tutaj jest troszkę ciekawie, bo tu jest jakaś chyba lutola. A tak, nawet lutola. Tam jest jakaś, nie wiem jakiej firmy. Oj, ta duża stara lutownica. Ale to wiecie, no nie jest to moje, chociaż z braku laku, jak czasami użyję śrubki czy coś, to też się nic nie stanie. Narzędzia, no mogę sobie używać tych narzędzi, nawet niektóre są nawet niezłe. Widzicie, dużo polskich. No wiadomo, jakiś tam drop forget, o nawet coś tam z kuźni jest. No to nie ma źle. Tutaj widziałem zestaw celm. Jedna celma, druga. To jest chyba jakaś inna. Tak, to jest inna. To nieważne. No i tam jakaś szlifierka, ale to raczej star- będę się starał tego nie używać, bo wolę tam robić tym erbauerem, jakby się miało zepsuć. No i co? Szlifierka nawet spoko. Także, także to na plus. Tu widziałem, że jest jakiś stojak, jeszcze pod celmę chyba robiony. Tutaj widziałem, <laughs> tego nie widzicie, tutaj widziałem jakąś gilotynę. No wiecie, no, wiecie jak to jest w domu, tak? Wszystko i nic. Tu nawet <laughs> dzisiaj zobaczyłem jakąś butlę gazową. To tak sobie pomyślałem, że może, mógłbym sobie przywieźć ten e, kuchenkę i coś nawet pogotować. No i, i tutaj e, no i tutaj właściwie to wszystko. Jest tu jakaś siła, ale od razu mówię z tą instalacją, no jest tu kłopot. Jest bardzo, bardzo stara. Bezpieczniki są jeszcze takie wkręcane. Dlatego e, od razu zakupiłem do tych moich testów dwa bezpieczniki dziesięć amper. Pucha. Kurczę, tak czuję, że sorry za hałasy, ale tu jeszcze jest niedaleko lotnisko, raz na święto, więc w ogóle <laughs> masakra. Eee, no dobra, powiedzmy, że to całe cudo jest omówione. No tak to wygląda. trzy na cztery metry, nie ma źle, nie ma tu ogrzewania, ale no, wiecie, no nie ma tu ogrzewania, koniec, poradzimy sobie. E, instalacja, powiedziałem, że stara, więc e, muszę zamontować właśnie te bezpieczniki. Co mam wam powiedzieć? Z minusów. E, instalacja jest... Czekajcie, pogubiłem się. Instalacja jest stara, więc muszę zamontować sobie bezpieczniki, bo jak zacznie wybijać, to, to po prostu nie nadążę wykręcać, wkręcać, więc to planuję tu umieścić. Od razu jak jesteśmy przy prądzie e, światła, musiałem kupić dwa halogeny. One są po pięćset watów.
Bo jest tu ciemno. No tu jest, aha, tu jeszcze się światło włącza, widzicie, jeszcze nie wiem tak dokładnie. O, tu się jeszcze włącza dwie lampki i tu są, tu jest jedna para świetlówek i druga para świetlówek. No dzisiaj jest akurat, wiecie, dzień, więc, bo chciałem to w dzień nagrać, więc nie ma tak tragicznie. Także co, to mamy omówione, to mamy omówione. Aha, i a propos, ktoś mi tam kiedyś mówił, pamiętam jak testowałem na perełkach e, tą farelkę, że chwila i masa prądu poszła. Wiecie ile to prądu wpieprza? tysiąc watów, no. No ale kurczę, no jeśli się chce nagrywać, no to, to trzeba. Trzeba, niestety trzeba. I tak się cieszę, że wiecie, że udało mi się to ogarnąć, bo no jest to dla mnie, no wiecie, no kurczę, idzie zima, no nie zawsze mogę jechać do tego domu rodzinnego, a tutaj wiecie, no imadło jest, nawet, nawet dość spoko, te szczęki, a nie ma źle. Jakaś tam nawet stojak, narzędzia to mam te Erbauera zestaw, więc spoko. Tu sobie poprzewoziłem jeszcze swoją lutownicę A O Y U E, czy jak to się tam czyta od Chińczyków, dość, do, dość fajna jest. Zagniatarkę do kabli też sobie przy, przy, przywiozłem z jakimiś tam złączami. Trzecią rączkę, no to też wam mówiłem. Tu jest miernik, o, to sobie przywiozłem, to następnym razem będzie na perełkach, wkrętak. Kiedyś go pamiętam kupiłem i teraz będę chciał go zreanimować i może przerobić na baterię. E, no i co tu jeszcze tak naprawdę? No, aha, bo tego nie powinniście widzieć. <laughs> No bo w ogóle jak z tymi perełkami jest, no robią się, robią, tam też się coś robi, ale no niekiedy to wymaga czasu. Nie wiem, czy wam mówiłem, czy nie. No wiadomo, nie ma tych podzespołów, albo są, albo trzeba czekać, aż ktoś przerobi. No, nie jest to takie w gruncie rzeczy najłatwiejsze. Także tyle się chciałem pochwalić miejscem, będę miał gdzie majsterkować. I jeszcze jest minus taki, nie wiem czy mówiłem, nie mogę za bardzo hałasować, niestety, bo jak robię po, ja robię późno, tak po dwudziestej pierwszej niekiedy, po dwudziestej trzeciej, no to wiecie, nie mogę ani wtedy wiercić, ani wtedy szlifować, ani wtedy... No, ma to pewne ograniczenia to pomieszczenie, ale i tak jest lepiej niż nie mieć, prawda? Też mi się tak wydaje. Eee... Szkoda tylko, że nie mogę tu nic przerobić. Trochę bym to poprzerabiał, ale dobra, dobra. Jak sobie zbuduję kiedyś dom, halę, to, to wtedy będę robił po swojemu. Na razie i tak jest dobrze. I teraz w ogóle jeszcze tak. Troszkę, troszkę rzeczy sobie z domu poprzewoziłem, to już mamy omówione. Jeszcze mam szlifierkę kątową tego Erbauera, także też spoko. Zakupiłem sobie... A gdzie jest ta druga część? A, gdzieś zgubiłem. To jest taki, wiecie, proste, proste ramię, stojaczek, bo sobie wymyśliłem, że sobie go przemontuję tutaj. O tak. Tu jeszcze to przerobimy, stuningujemy, bo to jest ten telefon, którym nagrywam. A, zaraz będziemy o tym właściwie mówić też. No i dzięki temu będzie, będziecie mieli więcej kątów, wiecie, z tego, z tego, z tego, z tego. Przede wszystkim też wyżej. O, przede wszystkim też wyżej, niżej, bo zawsze używałem Tego stojaka od Hamy. E, no ale on jest dość fajny jest, bo e, wiecie, te wszystkie nóżki się wyginają jak chcą, także to jest duży plus, ale minus taki, że jak wiecie, iPhone bardzo przybliża. A to powinno mi zagwarantować, że będę was mógł wyżej dać i będzie spoko. Także to z zakupów. A jeszcze dokupiłem sobie, żeby szybciej te rzeczy rozbierać, to przystawkę do bitów. No, wiecie, coś tam się dzieje. Coś tam staram się to do-, doposażyć, jak tylko mogę, żeby było łatwiej, żeby wyście lepiej widzieli, więcej widzieli. Także powiedzmy, że do przodu. <laughs> A to jaki stojak sobie kupiłem za całe chyba siedem złotych. O, tak. Te nóżki to takie, powiem wam, patrzcie jak hama jest. Spoko. A patrzcie na to. Ale to i tak, wiecie, to i tak planuję na zipkach z tej strony, czy z tej, z tej strony. Na zipkach tutaj przyłapać. Tak, żeby to jeszcze mogło się obracać. O. Obracać, no i tu będę wkładał telefon. Ale w ogóle to chciałem wam się pochwalić, że teraz nagrywam e, dzisiaj w ogóle taki dzień testowy. No i to i, i, i ta hala, ten warsztat, warsztat, ta piwnica i, i te trochę może tych skarbów, które pokupowałem. Trochę jest, trochę nie jest. No i generalnie mam też dzisiaj do testów, udało się załatwić tak samo, e, GoPro. GoPro dziesięć. Ja tam kiedyś w sumie zrobiłem zrzutkę na tą GoPro dziesięć. Tym wszystkim, którzy wpłacili, to serdecznie dziękuję. Będę myślał nad tematem. Dzisiaj się udało ogarnąć GoPro. E, <laughs> mam nadzieję, że się dobrze nagrywa. Dlatego też, też chciałem ogarnąć, żeby wiecie, żeby zobaczyć, czy jest, czy, czy... Bo iPhone to tym, którym nagrywam, stary S E jeden, e, on kręci film w cztery K i tak powiem szczerze, fajnie, super, tylko wszystko bardzo przybliża. Tutaj widzę, że jest od razu szerszy kąt, bo patrzcie, zazwyczaj stoję tak, mam tak i iPhone'em bym miał wszystko dużo, dużo bliżej, a tu mam wszystko jednak, jednak dużo dalej, także strasznie się z tego cieszę. Chociaż to, to na razie jest w formie testów. Oż kurde. Czy się spisze, czy się nie spisze, no zobaczymy. Właśnie sam jestem ciekaw, czy, czy to światło, czy to będzie mrugać, bo ja nie wiem dokładnie jak to... W ogóle nie, nie wiem, czy ktoś używa GoPro do takich zastosowań warsztatowych. Także to też inna kwestia. Jak się spisze, zepniemy się i ogarniemy też GoPro. Na razie ogarnąłem ten warsztat, piwnicę i spoko. Eee, a co jeszcze wam miałem powiedzieć? Dajcie mi chwilkę. W ogóle chciałem wam podziękować strasznie za wrzesień. Jak to się, jak wam, ja to wam mogę sprawdzić, czekajcie, nie wiem dokładnie. O, tak, nie tak. Coś wam chciałem pokazać i strasznie podziękować. Tak.
Wrzesień? O, dobra. To jest wyświetlenia z września. trzysta. Widzicie? Czekajcie. O, może tak? O, może tak. Może tak. Kurczę, nie wiem, czy coś widzicie z tym GoPro. W każdym razie przetłumaczę wam. trzysta jedenaście tysięcy wyświetleń we wrześniu, także strasznie wam dziękuję. osiemnaście procent więcej niż w sierpniu, więc super. Jestem bardzo zadowolony, bardzo wam dziękuję za poświęcony czas, za wyświetlenia. Będę, na pewno postaram się kręcić więcej odcinków z warsztatu. Warsztatu, tak się patrzy teraz. <laughs> No z warsztatu, tak, tak, z warsztatu. Mam nadzieję, że te, no tak wiecie, takie, tak się wydaje, takie głupie usprawnienia, ale powinny, powinny dużo dać. Zobaczymy też, no tak naprawdę jak to GoPro wyjdzie. Jak będzie spoko, to, to będziemy się zastanawiać. Na pewno wiecie, już z tego co zauważyłem, bo tak macham tą kamerką, że na pewno stabilizacja jest super. Nie będziecie się wkurzać, że tak wszystko goni. E, tylko nie wiem jak to światło. Wiem, że pod iPhone'a to światło było ok. Także zobaczymy jak pod GoPro. Jeśli będzie wszystko ok z GoPro, obiecuję się spiąć. Jeszcze teraz sobie przypomniałem, że... Kurczę, znowu zapomniałem imiona. Przepraszam bardzo. Ktoś pytał o tą matę. E, ja sobie kupiłem tą matę, tu ma metr, a tutaj kupiłem na sześćdziesiąt centymetrów. I ja kupowałem z aukcji. Jak ktoś chce linka, to niech do mnie napisze na maila. E, obiecuję, że teraz będę odpisywał, ale o tym za chwilę. E, ja kupowałem w cenie dziesięć centymetrów i kupiłem po prostu sześć jednostek, tam chyba czterdzieści dwa złote mnie kosztowało. Ja mam taką sprawdzoną gumę, ona jest taka, widzicie, bardzo elastyczna. Nie robi się z niej taki, taki typowy, wiecie, taki plastik chamski jak niektórych do mat do bagażnika, tylko to jest takie bardzo mięci-, mięciutkie. Nawet jak wiecie, nawet jak przywali czymś czy coś, to, to troszkę to inaczej brzmi. Zresztą tu też jest płyta O S B pod spodem, więc ona też mogłaby się zacząć kruszyć. No i przede wszystkim też lepiej wygląda. Nie ma co ukrywać. Dobra, a teraz co z tym czasem? To też jest chyba trzecia rzecz, którą chciałem, znaczy trzecia. Pierwsza rzecz była hala, druga była wyświetlenia, znaczy hala, no, warsztat, wyświetlenia i teraz trzecia rzecz, e, którą się chciałem pochwalić. To ostatnio przez tydzień, dwa tygodnie troszkę was zaniedbywałem, bo mi się urodził synek dwudziestego ósmego września. Także takie chwali pięta. Teraz już jest rodzina dwa plus dwa, jak to mówią. E, jak będzie z tym czasem? No mam nadzieję, że będzie dobrze z czasem, że Piotruś poz-, <laughs> pozwoli tacie nagrywać. E, nagrywać, pracować. Mm.
No fajnie, cieszę się bardzo. Wiadomo, każdy się cieszy. Każdy by się cieszył. O, i co was teraz jeszcze chciałem prosić? Dam wam linka w opisie, bo to już wiadomo, już szesnasta minuta, więc to już będzie dla takich naprawdę zagorzałych fanów. Dam wam linka w opisie do takiego kanału Szumki. Bardzo bym, bym was prosił, chociaż na dwa tygodnie, żebyście dzisiaj to zasubskrybowali ten kanał i napisali, ja dam wam linka do jakiegoś filmu i napisali w opisie gratulacje. E, to jest kanał mojej żony, ona dopiero w sumie zaczyna z tym kanałem. Subskrypcje są, jej są bardzo ważne, potrzeb-, bardzo potrzebne. Także proszę was chociaż o w podzięce za poród, za te, za te wszystkie trudy. E, właśnie proszę o subskrypcję dla niej i o, nawet możecie zrobić tak. Możecie nawet mnie odsubskrybować, a ją zasubskrybować i napisać w linku w opisie do filmu gratulacje. Także o to bym was prosił. Chociaż dziesięć, dziesięć subskrypcji to jest naprawdę dużo dla niej. Także możecie mnie od-, od-, odsubskrybować śmiało, jeśli tak będzie wam lepiej. Eee, no cóż, taki odcinek. Ja działam z perełkami, chciałem się pochwalić tym warsztatem, tym wszystkim, powiedzieć, jaka jest sytuacja. Obiecuję teraz bardziej, bardziej nagrywać. Strasznie mi się już, czekajcie, tylko mi ekran zniknął, nie wiem, czy to się nagrywa, czy nie. O, nagrywa się. Aha, chyba to tak ma być. <laughs> Eee, jeśli się spisze to GoPro, wszystko to obiecuję się spiąć. Także jeśli by ktoś jeszcze chciał wesprzeć, to, to śmiało, bo chyba, chyba będzie lepiej niż na iPhone'ie. A z ciekawości wiecie co? Możemy zrobić taki teścik, bo iPhone ma to fajnego w sobie, że robimy, czekajcie, robimy tak, tak. W tym ja, a nie, ja tu nagrywałem w H D, w sześćdziesięciu klatkach. No i patrzcie. Jeden przy drugim. O kurczę, jaka jest różnica. Prześlę wam jeden filmik, a później drugi filmik. Sam, sam sobie zobaczę, jak jest ze światłem, ze wszystkim. No kąty są na pewno dużo bardziej szerokątne. I wszystko jest troszkę inaczej. O. Dobra, nie nudzę już naprawdę, chociaż dla mnie to ważny odcinek. Ważny czas w ogóle. Eee, to możemy wyłączyć i się z wami pożegnam. O. Dziękuję wam za dzisiaj. Taki odcinek gospodarczy bym to nazwał, ale też chciałem się pochwalić tymi rzeczami, tym, tym warsztatem, wyświetleniami, narodzinami. No cóż, jutro się pewnie widzimy, gdzie jest piąteczek, jutro się widzimy pewnie na jakimś tam złomowym odcinku. A co będzie we wtorek?
Czas pokaże. Na pewno będą odcinki z perełek, bo, bo lubię to robić. Jest to fajne. Też rozwijające dla mnie. Mam nadzieję, że nie takie bardzo ogłupiające dla Was. No. Dobra, naprawdę już nie, nie przedłużam. Idę jakoś to zgrać i zobaczymy, co to się wydarzy. Dziękuję Wam. Trzymajcie się. Cześć, pozdrawiam. A jak się to kurde wyłącza. Ale jaja. <laughs> A.